Czy polskie państwo powinno otwierać drzwi dla zbrodniarzy wojennych?
No trudny temat. Oczywiście nie powinniśmy otwierać drzwi dla zbrodniarzy wojennych. To chyba tyle, tak.
No, chyba trzeba nieco dłużej, panie ministrze, jeśli pan pozwoli o tym porozmawiać, bo chciałem zapytać, czy pan się zgadza z decyzją rządu, pańskiego rządu, Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, która ustami premiera poinformowała, że zapewni wolny i bezpieczny udział w obchodach wyzwolenia Auschwitz najwyższym przedstawicielom Izraela, w tym premierowi Izraela, Benjaminowi Netanjahu. Czy pan się zgadza z tą decyzją?
To znaczy cała ta sytuacja wydaje mi się nieco dziwna, dlatego że pan premier Netanjahu zdaje się nie deklarował woli przyjazdu na te uroczystości. To znaczy nie, zanim w ogóle pojawiła się koncepcja przyjazdu pana premiera, to najpierw zaistniało pismo pana prezydenta, potem decyzja pana premiera, one były obie w podobnym tonie i myślę, że te pytania lepiej skierować do reprezentanta resortu spraw zagranicznych niż do skromnego wiceministra w resorcie cyfryzacji.
No proszę nie być takim skromnym, jestem ważnym przedstawicielem tego rządu. Wiceminister spraw zagranicznych Andrzej Szejna wypowiadał się przed miesiącem w kanale Zero i mówił, że jeśli Netanjahu byłby na terenie krajów, które uznają wnioski Międzynarodowego Trybunału Karnego, to powinien zostać zatrzymany. Tymczasem po miesiącu od tej wypowiedzi i po tym, jak pani wiceminister Ejchart, wiceministra sprawiedliwości, podpisała również dokument, który no de facto przesądza o tym, że my te wnioski Międzynarodowego Trybunału Karnego absolutnie bez żadnego wahania będziemy respektować, to my otwieramy drzwi dla człowieka, który jest ścigany przez Międzynarodowy Trybunał Karny. Jak to komentować dzisiaj?
Tak jak mówię, proszę zadać to pytanie przedstawicielowi resortu spraw zagranicznych, ewentualnie osobom, które uczestniczyły.
Ale ja zadaję to pytanie panu, jeśli pan wybaczy, panie ministrze, i za chwilę porozmawiamy o innych tematach, ale chciałem zapytać pana, bo to jest sprawa, o której jest najgłośniej dzisiaj, od wczoraj. Zajął się nią i prezydent Duda, który wystosował list w tej sprawie. Tutaj bądźmy też uczciwi, swoją inicjatywę wykazała Kancelaria Prezydenta, ale premier się z tym zgodził. Mówią o tym wszyscy, panie ministrze.
Tak, spodziewam się. Myślę, że taki w ogóle był cel całej tej sytuacji, żeby mówili o tym wszyscy. Taka decyzja została podjęta przez premiera mojego rządu. Ja jestem elementem tego rządu, więc czuję się współodpowiedzialny za podjęcie tej decyzji. Natomiast o komentarz proszę prosić osoby, które bezpośrednio w tej decyzji uczestniczyły.
Ale nie ma pan zdania w tej sprawie, panie ministrze?
Ja jestem w...
W momencie, kiedy w rządzie jest podjęta taka decyzja, to członek tego rządu powinien, w mojej ocenie,
Nakładać na siebie autocenzurę? Chyba nie trzeba tego robić. Można wyrazić swoje zdanie.
nie, to broń Boże, to nie jest żadna autocenzura. Podpisuję się pod decyzją pana premiera. Bardzo proszę o pytanie, o komentarz do osób, które uczestniczyły w podejmowaniu tej decyzji. Ja do takich osób nie należę.
Mhm. Mocno krytykowany jest minister sprawiedliwości Adam Bodnar, również przez koalicjantów z Lewicy, również przez członków rządów z Lewicy. Minister Bodnar w TVP Info powiedział, że biorąc pod uwagę szczególne okoliczności, Polska ma prawo wydać tego typu stanowisko. I to już jest głębsza sprawa, bo chodzi o to, już abstrahując od premiera Izraela, ale chodzi o to, czy polski rząd dzisiaj nie relatywizuje umów międzynarodowych. To znaczy dzisiaj minister sprawiedliwości stwierdza, że biorąc pod uwagę szczególne okoliczności, my możemy obchodzić prawo, w tym przypadku prawo międzynarodowe. Czy z tego punktu widzenia, podkreślam, abstrahując od premiera Izraela, obchodów wyzwolenia Auschwitz, czy pana niepokoją takie słowa i takie stanowisko ministra Bodnara?
Tak, niepokoi mnie takie stanowisko, natomiast bardzo proszę o komentowanie tej sytuacji, prosić osoby, które uczestniczyły w podjęciu tej decyzji.
Ale panie ministrze, pan to powtarza, a pan chętnie komentuje działania i słusznie zresztą, bo wiele, wiele pretensji można do poprzedniego rządu mieć, działania Ministerstwa Sprawiedliwości za poprzednich rządów.
Ja podpisuję się.
A unika pan odpowiedzi na temat wypowiedzi stanowiska Ministerstwa Sprawiedliwości obecnie. Zakładam, że gdybym zapytał pana o rozliczenia ze strony prokuratury czy Ministerstwa Sprawiedliwości Bodnara, ochoczo by się pan na ten temat wypowiedział. Tu unika pan odpowiedzi, z całym szacunkiem.
No ja rozumiem, tylko wie pan, trudno mi komentować okoliczności, w których nie uczestniczę, w których jestem dokładnie na takiej samej pozycji, na której jest pan redaktor.
Ale w rozliczeniach też pan nie uczestniczy, a jednak je pan komentuje, panie ministrze.
To są okoliczności, które dotyczą rządu. Przepraszam, w czym nie uczestniczę?
W rozliczeniach rządu Prawa i Sprawiedliwości bezpośrednio pan nie uczestniczy, mimo wszystko pan się do tego odnosi. Chciałem krótko zapytać o szczerą odpowiedź, o szczerą ocenę tego, co mówi dzisiaj Adam Bodnar.
Po pierwsze, ja nie znam tej wypowiedzi, słyszę ją od pana, więc trudno mi mówić o słowach, które są wyrwane z kontekstu. Jeżeli Polska jest uczestnikiem, ratyfikowała umowy międzynarodowe, które zobowiązują ją do pewnych konkretnych działań, to w mojej ocenie powinna tych umów międzynarodowych przestrzegać. Jeżeli istnieją szczególne okoliczności, a na takie szczególne okoliczności powołują się zarówno polski prezydent, jak i polski premier, no to pewnie mają do tego prawo i to w zasadzie wszystko, co mam do powiedzenia na ten temat, podpisując się pod decyzją pana premiera jako lojalny członek jego rządu.
Czyli podpisuje się pan pod decyzją premiera, który otwiera drzwi dla człowieka, który jest ścigany przez Międzynarodowy Trybunał Karny. Z drugiej strony mówi pan, że należy respektować decyzję Międzynarodowego Trybunału Karnego w tym przypadku.
No nie jest przypadkiem, że w rządzie funkcjonują resorty sprawiedliwości i resort spraw zagranicznych. Zapewne to nie jest decyzja ad hoc, tylko to jest decyzja, która została przedyskutowana, przygotowana od strony prawnej. Zdecydowanie lepszym pomysłem, żeby zrozumieć jakby wszystkie okoliczności podjęcia tej decyzji, jest zadanie pytań osobom, które bezpośrednio uczestniczyły w jej przygotowywaniu. Ja, podkreślam, do takich osób nie należę. Zajmuję się w rządzie cyfryzacją.
Wicemarszałek Senatu Magdalena Biejat, kandydatka Lewicy na prezydenta, mówi, że Polska jest zobligowana do wykonania postanowień Międzynarodowego Trybunału Karnego. Jeśli je zignorujemy, pisze Magdalena Biejat, to co stoi na przeszkodzie, by Orban zaprosił do Europy Putina? I zresztą to porównanie do Putina również się pojawia w innych wypowiedziach. Jak pan się do tego odniesie? Czy można zestawiać Netanjahu z Putinem?
Myślę, że jednak jest pewna różnica w proporcji i nie pokusiłbym się chyba o aż tak ostre stawianie sprawy, do jakiego zresztą pewnie ma prawo kandydatka Lewicy na urząd prezydenta. Faktem jest, że jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, że Putin przyjedzie do Orbana i nie zostanie zatrzymany, no to trudno będzie taką sytuację wyjaśnić, zarówno od strony prawa międzynarodowego, jak i od strony przestrzegania umów międzynarodowych przez Rzeczpospolitą.
O słowa Magdaleny Biejat, ale w innym temacie zapytam jeszcze, jeśli pan pozwoli, panie ministrze. Powinniśmy podjąć rozmowy w Unii Europejskiej na temat ograniczeniu dostępu do portalu X w Europie. To powiedziała wicemarszałkini Senatu, kandydatka na prezydenta w radiu RMF FM. No, zapytam, ograniczyć dostęp do Xa w Europie.
Do X-a ograniczyć chcę, tak?
Chodzi o portal X, który należy dzisiaj do Elona Muska, więc przejdźmy do pana działki w tej sprawie.
Okej.
No i zapytam pana, czy pan się zgadza w tej sprawie z Magdaleną Biejat?
No, z X-em jest pewien problem i to dość wyraźny problem, to znaczy X generalnie Elonowi Muskowi wydaje się, że jest silniejszy niż zobowiązania międzynarodowe. X w zasadzie nie stosuje się do DSA, czyli Digital Services Act. To jest taki akt prawny Unii Europejskiej, który reguluje wielkie platformy internetowe.
Dość no, zauważają to przedstawiciele Komisji Europejskiej. Na X-ie nie istnieje moderacja, to znaczy nie istnieje jakaś forma sprawdzania informacji pod kątem tego, czy nie niosą ze sobą fałszywych wiadomości. Zdaje się, że jest jeden albo jedna polskojęzyczna moderatorka czy moderator pracujący właśnie na tym portalu i to jest skandalicznie, skandalicznie mało. Natomiast X jest tylko portalem społecznościowym. To nie jest prawdziwe życie. Prawdziwe życie nie toczy się w internecie. To jest jakaś usługa, która w zasadzie powinna przestrzegać prawa Unii Europejskiej, a jeżeli go nie przestrzega, no to Unia Europejska posiada pewnie stosowne instrumenty prawne, żeby nakłonić tę platformę.
Ale przyzna pan, panie ministrze, że jasne, wolałbym też stwierdzić, że X to nie jest prawdziwe życie i też tak uważam. Niemniej zauważam, co pokazuje przykład Rumunii, że jednak media społecznościowe potrafią w bardzo istotny, jeśli nie przesądzający sposób wpływać na politykę w poszczególnych państwach. A przed nami wybory prezydenckie i tak się zastanawiam, jak na przykład zmiana algorytmów na X, zmiana absolutnie zauważalna, chyba w negatywnym kontekście, może wpłynąć na wybory prezydenckie w naszym kraju.
Mam nadzieję, że nie wpłynie. To znaczy ten przykład rumuński jest o tyle ciekawy, że tam ze względu na wytrenowanie algorytmu doprowadzono i dość dużą popularność TikToka w społeczeństwie rumuńskim, doprowadzono do wzrostu poparcia dla jednego z kandydatów. I nie jest to ani sytuacja nowa, bo przecież takie sytuacje już były rejestrowane, choćby przypomnieć Cambridge Analytica na Facebooku, która zdaniem niektórych ekspertów doprowadziła do wypaczenia wyniku wyborów amerykańskich w 2016 roku, ale też referendum brexitowego. I w zasadzie była działaniem nielegalnym. To różnica polega na tym, że te działania na X-ie, one były w zasadzie całkowicie legalne, to znaczy odpowiadały regulaminowi tego portalu i stanowiły jakąś formę kreatywności osób, które takie kampanie, takie działania przygotowywały. Czy w Polsce taka decyzja byłaby podjęta, gdyby algorytmy wypaczyły tak dalece wynik wyborów? Nie wiem, ale też w Polsce mamy nieco mniejsze zaufanie do platform społecznościowych, no bo jeżeli zaczynamy dzisiaj ścigać Xa, no to musimy też zacząć ścigać Metę. Przecież Zukerberg nie dalej jak 3 dni temu przedstawił wizję rozwoju swojego portalu, która jest kubek w kubek powieleniem tego, co się dzieje na Xie, to znaczy rezygnacja z zawodowych fact-checkerów, rezygnacja z wyciszania treści politycznych, większe promowanie treści opartych o nastroje antyimigranckie czy treści odnoszących się na przykład do płci czy do światopoglądu. Więc za chwilę będziemy mieli dwa problemy, już nie tylko problem Xa. Myślę, że nie jest to kwestia zakazów czy nakazów. Jest to kwestia uświadamiania ludziom, że nie wszystko to, co dzieje się na platformach społecznościowych, powinni obdarzać swoim zaufaniem, że powinni weryfikować takie informacje.
Mhm, czyli jeśli dobrze rozumiem, to pan nie podziela tak jednoznacznie tego, co mówi Magdalena Biejat, żeby ograniczyć dostęp do X w Europie, ale żeby uświadamiać ludzi. Ale tutaj nasuwa mi się pytanie, czy pan nie ma wrażenia, również jako aktywny użytkownik tych platform społecznościowych, że dzisiaj te platformy powoli wymykają się jakimkolwiek ograniczeniom, że z roku na rok tak naprawdę jest znacznie gorzej?
Nie, nie mam takiego wrażenia. Myślę, że gorzej było, dużo gorzej było wtedy, kiedy na Facebooku funkcjonowały algorytmy, które w nielegalny sposób gromadziły dane, profilowały użytkowników i tworzyły treści skierowane pod konkretne grupy użytkowników. I to były treści, które naprawdę potrafiły wypaczyć wynik wyborów. To, co się dzieje na Xie, to jest jeden wielki śmietnik. Niestety ocean mowy nienawiści, ocean hejtu, ocean dezinformacji.
Właśnie o to pytam, panie ministrze. Mhm.
Od czasu do czasu zaglądam na Xa, wróciłem w kontekście kampanii wyborczej Szymona Hołowni z kontem, bo wcześniej moje konto było zawieszone, a potem nawet zlikwidowane. W momencie, kiedy Szymon Hołownia ogłosił start, uznałem, że tych kilkunastu tysięcy moich tak zwanych followersów zasługuje na to, żeby przekazywać im informacje ze sztabu Szymona Hołowni. Natomiast no, budowanie świata na tym, co można znaleźć na Xie, jest w mojej ocenie błędem. Tam są rzeczywiście ludzie, którzy żyją wyłącznie tym portalem i zajmują się głównie krytyką czy sianiem hejtu. I tego kompletnie nie rozumiem, ale tak jak mówię, to nie jest prawdziwy świat, to jest jakiś wycinek świata, na szczęście.
Mhm. Pan wspomniał o Zuckerbergu. On powiedział, że będzie współpracował z prezydentem Trumpem, aby, tu cytat, przeciwstawić się rządom na całym świecie, które atakują amerykańskie firmy i dążą do większej cenzury. No dzisiaj Zuckerberg, jak zwracają eksperci, no, zmienił zdanie o 180 stopni i chyba chce powielać te zasady, które obowiązują na Xie Elona Muska, ale przed chwilą stwierdziliśmy, że te zasady, a może właściwie ich brak, no, działają szkodliwie i na ludzi, i na te platformy społecznościowe. Czy z tego punktu widzenia możemy się niepokoić tą zmianą stanowiska szefa Mety?
Oczywiście tak, nawet powinniśmy się niepokoić. Na szczęście Polska jako kraj jest dość dobrze przygotowana na takie praktyki dezinformacyjne. Istnieją takie portale, na przykład nask.pl /dezinfo albo bezpiecznewybory.gov.pl, na których staramy się edukować, pokazywać ludzi, co jest dezinformacją, co nią nie jest, jak to jak zidentyfikować, do których informacji można mieć zaufanie, w jaki sposób zgłosić oszukańcze informacje, choćby wykorzystując do tego mObywatela. Myślę też, że polskie społeczeństwo ma dużo mniejsze zaufanie do sieci społecznościowych niż na przykład nasi odpowiednicy w Rumunii. Myślę, że sytuacja Polski nie jest najgorsza pod tym względem. To jest kwestia, tak jak mówię, ograniczonego zaufania wobec treści, które pojawiają się na platformach społecznościowych. A Facebook za parę lat, najpierw w Stanach Zjednoczonych, a potem pewnie w pozostałych swoich instancjach, jeżeli Zuckerberg zrealizuje swoje zapowiedzi, no to będziemy mieli drugiego takiego Xa. No i teraz pytanie, do czego to doprowadzi. Facebook generalnie zmaga się z dużym odpływem użytkowników i nie jest to pierwsza kontrowersyjna decyzja, która tutaj jest podjęta. Jest to pewien wyraz, taki hołd lenny w zasadzie złożony prezydentowi Trumpowi, co w zasadzie jest zrozumiałe, no bo administracja Trumpa 20 stycznia przejmie rządy w Stanach Zjednoczonych.
Czyli Zuckerberg składa hołd lenny Donaldowi Trumpowi. Panie ministrze, nawiązując do Xa i do pana aktywności, zamieścił pan dość ciekawe zdjęcie z panią redaktor Danutą Holecką w studiu Republiki, zdaje się, i napisał pan, że zauważyłem wzlot hejterów pokroju Pablo Moralesa czy innego użytkownika, tutaj w tym przypadku Tomka Wiejskiego, jak jest podpisany, pod moimi postami, tak pan napisał, specjalnie dla nich wklejam obrazek, dajcie upust pokładom swojej nienawiści, pisze pan z taką emotikoną uśmiechającą się. Czy to nie jest pana zdaniem jednak prowokowanie tych ludzi, którzy właśnie chcą dać upust swojej nienawiści, jak pan to ujął?
Wie pan, gdybym chciał tak do tego podchodzić, to każdy mój wpis jest dla nich prowokacją. Jeżeli na przykład napiszę, że odbyłem z panem fajną rozmowę i że dobrze mi się z panem rozmawiało i że był to merytoryczny wywiad, to gwarantuję panu i państwu, że w drugim albo w trzecim wpisie na X-ie dowiem się, że mam fatalną fryzurę, a w czwartym, że pracowałem w Tauronie, w piątym, że jestem zdrajcą, bo odszedłem z Platformy Obywatelskiej, a w szóstym, że Szymon Hołownia jest do bani, bo coś tam, prawda? Więc to jest jakaś może prowokacja. Faktem jest, że chodzę do prawicowych mediów, korzystam z zaproszeń, bo uważam, że ludzie mają prawo do tego, żeby w prawicowych mediach usłyszeć nieco prawdy na temat funkcjonowania rządu i że tego typu media, jak na przykład Telewizja Republika, w ostatnim czasie to są takie media plemienne, media, które wychowują swoich widzów, przekazując im zafałszowane albo zmanipulowane informacje. W momencie, kiedy nas tam nie ma, mówię nas, przedstawicieli rządu, to nie jesteśmy w stanie bronić polityki tego rządu. A uważam, że jest pewna grupa osób, do których prawda jest w stanie dotrzeć, więc jeżeli tam...
Ale panie ministrze, pan tutaj zrobił przytyk dość wyraźny w kierunku tych, którzy popierają właśnie obecny rząd, bo tutaj pan no, nazwał hejterami, pisał pan o zlocie hejterów w przypadku ludzi, którzy no, jawnie wspierają Koalicję Obywatelską. Więc stąd być może ten nalot hejterów, o których pan pisze.
<laughs> Nie, proszę pana, pod każdym moim postem, który umieszczam na portalu X, jest zlot hejterów. Tam akurat te dwa pseudonimy, które wymieniam, no to mam z nimi bardzo konkretne doświadczenia. To są doświadczenia polegające na tym, że ci ludzie po prostu sieją nienawiścią. Siali jeszcze wtedy, kiedy nikt nie wiedział, kto to jest Pablo Morales. Potem jego personalia zostały ujawnione. Uważam to zresztą za najlepszy sposób na hejterów. Hejterzy są odważni tylko wtedy, kiedy działają anonimowo. Gdyby każdy ten pseudonim, który ucieka się do mowy nienawiści, miał swoje imię, nazwisko, dał się zidentyfikować, wiadomo by było na przykład, gdzie wysłać pozew wobec takiego człowieka, no to sytuacja byłaby dużo łatwiejsza i tego hejtu w internecie byłoby dużo mniej.
Panie ministrze, to na koniec tego wątku.
Proszę
Mhm.
zwrócić uwagę na to, co się dzieje pod wpisami redaktorów Wirtualnej Polski na portalu X. To są ludzie, którzy często ujawniają sprawy bardzo niewygodne dla rządu, bardzo niewygodne dla polityków obecnej koalicji. Proszę zwrócić uwagę na to, w jaki sposób formułowane są wpisy ich dotyczące. Moim zdaniem to jest skandaliczne. Moim zdaniem takie sytuacje po prostu nie powinny mieć miejsca. I może stąd taki, nie wiem, delikatny trolling. Rzeczywiście wrzuciłem zdjęcie z rozmowy w przedwyborczy wieczór, przedwyborczy w Stanach Zjednoczonych. No i rzeczywiście wiedziałem, że pod tym zdjęciem rozpocznie się festiwal nienawiści. No i nie pomyliłem się.
Politycy PiS i zwolennicy tej partii też często atakowali dziennikarzy, zresztą nie tylko Wirtualnej Polski, kiedy ujawnialiśmy no, ich grzechy polityczne, przynajmniej w poprzednich latach. Panie ministrze, ale to na krótko zapytam z ciekawości, też nawiązując do bieżących wydarzeń, bo prokuratura poinformowała, że człowiek, który groził Jerzemu Owsiakowi, mógł być pod wpływem informacji przekazywanych przez Telewizję Republikę. Telewizja Republika, rzecz jasna, broni się, tutaj zarzuca Jurkowi Owsiakowi, że to on nie chce odpowiadać na te pytania Republiki, ale wobec tego, że Republika no, dzisiaj jest no, oceniana mocno krytycznie przez znaczną część społeczeństwa, w tym kontekście również. Czy pan zamierza tam dalej przychodzić? Uważa pan, że ta telewizja no, jest szkodliwa albo przekroczyła granicę na tyle, że nie wypada po prostu tam chodzić?
Uważam, że ta telewizja jest szkodliwa. Uważam, że przekaz, który jest promowany przez tę telewizję, jest przekazem bardzo jednostronnym, często zmanipulowanym, często powielającym nieprawdy i właśnie dlatego uważam, że powinniśmy tam chodzić i mówić, jak wygląda prawda i bronić tej prawdy. Bo to nie jest kwestia tego, czy robimy dobrze tej czy innej telewizji, tylko to jest kwestia tego, kto tę telewizję ogląda. A na pewno ogląda
Panie ministrze, pan na... Tak?
tę telewizję jakaś grupa ludzi, którzy myślą samodzielnie i są w stanie wyrobić sobie zdanie. Jeżeli nas tam nie będzie, to ten nienawistny przekaz będzie tylko nakręcał spiralę.
Rozumiem. Panie ministrze, pan zamieścił na portalu X swoje postanowienie na 2025 rok. Postanowienia polityczne związane również z pracami legislacyjnymi Ministerstwa Cyfryzacji. I tam wśród tych postanowień znalazło się postanowienie wprowadzenia skutecznej weryfikacji wieku przy dostępie do internetowej pornografii. Jak idą prace w tej sprawie? Jak idą prace nad tą ustawą? Czy to będzie priorytet pana na ten rok? No i właśnie, na jakim jesteśmy etapie w tej właśnie kwestii?
Wie pan, to pewnego rodzaju opus magnum mojej działalności politycznej. Na szczęście prace idą dobrze. To znaczy w 2024 roku udało się zgromadzić grupę profesjonalistów, którzy przygotowali przepisy, projekt przepisów o weryfikacji wieku, o dostępie małoletnich do treści pornograficznych. Mamy z tym w Polsce gigantyczny problem. W Polsce w zasadzie stosujemy tylko listek figowy, to znaczy dostawcy treści pornograficznych jedyne, do czego są zobowiązani, to do zabezpieczenia tych treści taką planszą. Mam 18 lat i wchodzę dalej. To jest tak zwana autoweryfikacja. No więc nic nie chroni dzieci przed takimi treściami. No i potem z badań wynika nam, że w Polsce statystyczny 11-latek po raz pierwszy styka się z internetową pornografią. Potem dane pokazują, że 1/3 polskich nastolatków nie wie, czy te zachowania, które są przedstawione na filmach pornograficznych, to one odpowiadają prawdziwemu życiu, czy nie odpowiadają. Jest taka piosenka Taco Hemingwaya na płycie Jarmark Polska, zdaje się zamieszczona w WNP, Wychowała nas pornografia. Warto posłuchać tekstu tej piosenki, bo tam 30-letni mężczyzna opowiada o tym, z czego uczył się, skąd młodzież czerpie wzorce, które potem stosuje w dorosłym życiu, tym całkiem prawdziwym. Jeżeli chcemy, żeby dzieci, żeby młodzież miały mniej problemów i czerpały wzorce skądinąd, to powinniśmy wprowadzić jakąś barierę, która będzie ich oddzielała od internetowej pornografii. Udało mi się przekonać rząd do tego, żeby wpisał tę ustawę do rejestru aktów legislacyjnych rządu. Ten wpis nastąpił w ostatnich dniach grudnia, no więc kolejnym etapem dla mnie będzie wysłuchanie publiczne, publiczne konsultacje pomysłu tych przepisów, które będziemy przeprowadzać w Ministerstwie Cyfryzacji, no a potem już normalny rządowy proces legislacyjny z konsultacjami pomiędzy resortami, z konsultacjami zewnętrznymi. To, czego jeszcze bym chciał, o co uzupełniłbym te przepisy, to zdefiniowanie patostreamów, bo patostreamy również w mojej ocenie są treściami szkodliwymi i często, szczególnie nastolatki, podejmują na przykład wyzwania, które są w takich patostreamach formułowane.
To prawda i Prawo i Sprawiedliwość również w poprzedniej kadencji obiecało pracę w tej sprawie, ale nie wiem, na ile to poszło do przodu. Jak rozumiem, pan również zapowiada pewną inicjatywę legislacyjną w kontekście właśnie patostreamingu, który jest niebywale groźnym zjawiskiem dzisiaj.
Chciałbym zdefiniować ten patostreaming. To znaczy w krajach anglosaskich, które mają podobne rozwiązania, tam jest taki w Stanach Zjednoczonych Kids Online Safety Act, albo uregulowania angielskie czy australijskie, dostawcy treści są zobowiązani do przeprowadzenia tak zwanej analizy ryzyka. To znaczy oni muszą w oparciu o bezstronną ocenę sprawdzić, na ile ich przekaz, ich strona może być szkodliwa dla małoletnich. Jeżeli z tej analizy ryzyka wyjdzie im, że ta strona może być szkodliwa dla małoletnich, to powinni wprowadzić weryfikację wieku. W takiej technologii, jakiej chcą użyć, byle ona była skuteczna. Dostawcy treści pornograficznych mają obowiązek wprowadzenia takiej weryfikacji wieku niezależnie od wyniku analizy ryzyka, no bo przyjmujemy, że pornografia jest dość łatwo definiowalna, dużo łatwiej niż na przykład patostreaming.
To panie ministrze, to czekamy na rozwiązania w tej sprawie, a jeszcze o jedną rzecz chciałem zapytać. Zastanawiam się, czy pan zgadza się z opinią, że Ukraina nie może zostać przyjęta do Unii Europejskiej, dopóki Warszawa i Kijów nie rozwiążą kwestii rzezi wołyńskiej.
Ukraina przede wszystkim nie może zostać przyjęta do Unii Europejskiej, dopóki trwa wojna i dopóki nie są uregulowane kwestie graniczne, no bo wspólnota europejska działa na takich zasadach, że kraj, który jest w stanie wojny, który jest choćby podmiotem agresji, tak jak czy przedmiotem agresji, no jednym, znaczy jest zaatakowany przez inny kraj wbrew prawu międzynarodowemu.
To oczywiste. Panie ministrze, to jest jasne, ale tutaj rzecz dotyczy rzezi wołyńskiej. Czy zgadza się pan z tą wypowiedzią, którą zacytowałem przed chwilą?
Uważam, że te kwestie powinny zostać rozstrzygnięte pomiędzy Polską i Ukrainą. Uważam, że Polska ma prawo do tego, żeby ofiary rzezi wołyńskiej zostały w stosowny sposób upamiętnione, żeby przeprowadzono ekshumację, żeby bliscy mogli pojechać na groby swoich bliskich i oddać im stosowną cześć i hołd.
Bo to jest opinia Władysława Kosiniaka-Kamysza, czyli polityka trzeciej drogi, którą pan również reprezentuje. Ona jest zbieżna z tym, co mówił wczoraj Karol Nawrocki. Czy pan się z tymi opiniami zgadza, że dopóki Ukraina nie rozliczy się ze zbrodni wołyńskiej, to nie może zostać przyjęta do tych najważniejszych dziś międzynarodowych struktur, w których jest również Polska?
Na pewno ten element będzie, znaczy ta sprawa będzie elementem negocjacji, natomiast uważam, że to jest sprawa pomiędzy Polską a Ukrainą, a dzisiaj perspektywa wejścia Ukrainy do Unii Europejskiej jest bardzo, bardzo daleka i ona na pewno będzie rodziła również kontrowersje natury ekonomicznej, kontrowersje dotyczące konkurencji.